Cześć, właśnie trwa siódma loteria paragonowa w sklepie ROCKWORLD. Do dwudziestego drugiego czerwca wszyscy nasi zarejestrowani oraz zalogowani klienci będą mieli okazję wygrać właśnie taką matę firmy STARBAITS.
I'm not a joyride.
Do wygrania mata D L X STARBAITS w wersji standard o wymiarach sto dziesięć na sześćdziesiąt trzy i waga pięć przecinek dwa kilograma. Wartość tego produktu, ceny katalogowej to siedemset trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
I'm moving on.
Warunki loterii są bardzo proste. Wystarczy zrobić zakupy w naszym sklepie internetowym lub też stacjonarnym na dowolną kwotę produktów firmy STARBAITS. Pamiętajcie, trzeba być zarejestrowanym oraz zalogowanym podczas zakupów. Powodzenia!
I got a new love. He runs for miles. sixty-seven fastback. Oh, it's just my style. We're headed down, down, down the road. Just enjoy the show. Watch me as I.